Hejka, dzisiaj sobie omówimy funkcję, w tym funkcję liniową. Powiemy sobie trochę o dziedzinie, zbiorze wartości, będziemy analizować wykresy i rysować wykresy na podstawie wzoru funkcji oraz powiemy sobie trochę o przesunięciach i rozwiążemy zadania maturalne. Zapraszam do oglądania. Jeśli będziemy mówić o dziedzinie, to będziemy patrzeć na przedział x-ów, które obejmuje funkcja, a jeśli będziemy mówić o zbiorze wartości, to będą to y. I widzimy też, że f od x to jest nasza wartość funkcji i to jest równe y, to jest bardzo ważne. I że wartość funkcji dla argumentu x to jest właśnie f od x, czyli argumenty to będą x, a wartość funkcji to będzie f od x, czyli y. I teraz przeanalizujmy ten wykres. Czyli widzimy, że oś x-ów będzie to ta oś pozioma, a oś y będzie pionowa. I teraz chcemy zobaczyć naszą dziedzinę. Zapisać przedział x-ów, przypominam, który obejmuje całą tą funkcję. W naszym przypadku widzimy, że ta funkcja, patrzymy na oś x-ów i widzimy, że jest ona od minus piątki, ona się tutaj ciągnie aż do tej szóstki tutaj. Czyli naszą dziedziną to tutaj będzie przedział od minus 5 do 6. Tylko teraz patrzymy, czy mamy kółeczka zamalowane, czy nie. Tutaj widzimy, że przy minus piątce mamy kółko otwarte, dlatego będzie to przedział otwarty, czyli nawias okrągły, a przy szóstce mamy tutaj domknięty. Mamy zbiór wartości i teraz patrzymy na y. Więc znowu najniżej, czyli najmniej mamy minus czwórce. Widzimy przedział domknięty, kółeczko zamalowane, czyli minus 4 nawias trójkątny. I teraz patrzymy, najwyżej tutaj mamy trójkę. Tylko że teraz, skoro tutaj nie mamy żadnego właśnie kółka otwartego, narysowanego, to znaczy, że jest to przedział domknięty, czyli znowu 3 i nawias ten sam. No i tutaj się pojawia miejsce zerowe. Ten skrót będzie oznaczał miejsce zerowe. I teraz co to jest w ogóle miejsce zerowe? Jest to miejsce, gdzie y jest równe 0, czyli gdzie funkcja przecina oś x-ów. Widzimy, że w naszym przypadku będą to dwa miejsca. Będzie to tutaj i tutaj. Czyli możemy sobie zapisać, że nasz x należy i tutaj mamy dwa miejsca zerowe, minus 4,2.
Bo właśnie miejsce zerowe to są te xy, dla których ta funkcja przecina tą oś xów. No i dalej mamy f od x większy od zera. Czyli pamiętajmy, f od x to jest wartość funkcji, czyli nasz y. Czyli patrzymy, dla jakich xów nasz y będzie większy od zera. A y będzie większy od zera powyżej osi xów. Czyli patrzymy na te xy, które to spełniają i widzimy, że ten przedział to będzie od minus 4 do minus 2, czyli dokładnie będzie to ten przedział. Czyli zapisujemy sobie, że xy należą i teraz pytanie, czy to będzie przedział zamknięty, czy otwarty. Więc skoro mamy tutaj znak, że ma być większe od zera, no to nie mamy tej równości, czyli przedziały będą otwarte. I teraz pytanie jest, ile jest rozwiązań dla y równego minus 3. Więc sobie patrzymy. Y równy minus 3 jest tutaj. Widzimy, że na pewno będzie on przecinał funkcję w tym miejscu z prawej strony, czyli tutaj będzie jedno rozwiązanie. A teraz pytanie, czy z lewej strony w tym miejscu będzie przecinał tą funkcję. No więc to, co jest tutaj przy y równym minus 3, x równym minus 5, to nam wypada ten punkt. Czyli tych rozwiązań mamy aby jedno. No i teraz patrzymy tutaj dla x równego 6, co my mamy? Więc znowu patrzymy. X równy 6 mamy tutaj i idziemy tutaj, tutaj, tutaj. I pytanie, y jest tutaj ile równy? Widzimy, że to jest minus 4. No i teraz największa wartość funkcji, czyli w którym miejscu mamy tutaj największego y. Czyli patrzymy sobie gdzieś u góry na pewno. Widzimy, że jakbyśmy mieli tutaj taką kreskę i ją przesuwali, to dokładnie w tym miejscu by po raz pierwszy przecięło tą funkcję. Czyli ta największa wartość funkcji to jest 3. I tutaj już przechodzimy do funkcji liniowej. Funkcja liniowa będzie to taka prosta i wzór tej funkcji to jest właśnie f od x równa się ax plus b. A to będzie współczynnik kierunkowy, a b to jest wyraz wolny. I teraz w zależności od a i od b ta funkcja będzie przyjmowała różną formę. B to będzie miejsce, gdzie ta funkcja będzie przecinała oś y.
Czyli widzimy, że ten punkt, w którym ta funkcja będzie przecinała oś y, to będzie punkt 0, b. No i teraz mamy pierwszy przypadek, kiedy a jest większe od zera. To widzimy, że ta prosta wtedy idzie tak w górę. Jest to funkcja rosnąca, bo widzimy, że ona tak rośnie. Kiedy x rośnie, to i y rośnie. Teraz mamy funkcję malejącą, kiedy a jest mniejsze od zera. Więc widzimy, że kiedy x rośnie, to y nam maleje. I trzecia sytuacja, kiedy a jest równe 0. Mamy wtedy funkcję stałą i wtedy to wygląda tak, że y równa się jakieś b, czyli po prostu nasza stała. Czyli na przykład y równa się 2 i wtedy mamy, że nasze b to jest 2, a współczynnik a jest równy 0. Teraz mamy taką sytuację, kiedy funkcja przechodzi przez dwa punkty. Chcemy wyznaczyć jej wzór, no to możemy sobie to zrobić układem równań i to sobie wyliczyć, ale jest też inny sposób, po prostu z tablic maturalnych użyć wzoru. To jest przy temacie geometrii analitycznej, gdzie mamy jakieś wyznaczanie prostych. Mamy tam też powiedziane, że proste są równoległe, kiedy ich współczynniki kierunkowe są równe, a proste są prostopadłe, kiedy iloczyn ich współczynników kierunkowych jest równy -1. Teraz będziemy chcieli narysować wykres funkcji liniowej. I co w takim przypadku robimy? Tutaj bardzo ważną techniką jest narysowanie tabelki i wypisanie sobie jakichś przykładowych wartości, żeby później na tej podstawie narysować ten wykres. Więc sobie wypiszmy jakieś wartości i możemy zacząć na przykład od x równego 0. I wtedy, jak wstawimy tutaj x równego 0, to otrzymamy f od x, czyli nasz y będzie równy minus 5. Możemy zauważyć, że to jest tak naprawdę nasze b. Zobaczmy, co będzie, jak wstawimy za x jedynkę. Mamy teraz 2 razy 1, czyli 2, minus 5, czyli minus 3. I dalej. Wstawmy sobie jeszcze dwójkę. 2 razy 2 daje nam 4. Minus 5 to jest minus 1. Trójkę, 6 minus 5, czyli 1. I możemy tak dalej sobie wstawiać. Oczywiście nie musimy wstawiać tego jakoś bardzo dużo. Tak naprawdę wystarczyłyby jakieś 3-4 początkowe wartości. Teraz jak już mamy taką tabelkę, spróbujemy sobie przenieść to na wykres. Dla x równego 0 y ma być równy minus 5. No to weźmy sobie, że nasze minus 5 jest gdzieś tutaj i narysujemy sobie tutaj na razie kropkę. Teraz dla x równego 1 mamy minus 3.
To będzie gdzieś tutaj. Dla x równego 2 mamy już 1. I widzimy, że to będzie w ten sposób szło, a wiemy, że funkcja liniowa to jest taka prosta, więc możemy sobie teraz połączyć te punkty i powstaje nam prosta. I mniej więcej tak wygląda nasza funkcja o takim wzorze. I teraz jeszcze jedno ważne zagadnienie, czyli przesunięcie wykresu funkcji. I tutaj patrzymy ogólnie na funkcję. Nie tylko dotyczy to funkcji liniowej, ale wszystkich funkcji. Jeśli mamy zrobić coś takiego, f od x minus a w nawiasie, to mamy przesunąć o a w prawo. Czyli jak mamy f od x minus 2, to przesuwamy o 2 w prawo. Jeśli mamy x plus a w tym nawiasie, no to przesuwamy w drugą stronę, czyli w lewo. I tutaj jeszcze jak mamy f od x minus b, to przesuwamy o b w dół, a jeśli mamy plus b, to przesuwamy w górę. Więc wróćmy sobie jeszcze do wykresu naszej funkcji. I teraz chcemy funkcję przesunąć. Najpierw f od x plus 3 mamy, czyli musimy przesunąć o 3 w górę. Więc bierzemy sobie nasze punkty. Tutaj ja narysowałam 3, więc posłużymy się tymi trzema punktami. I mamy najpierw ten w minus piątce, więc musimy go przesunąć o 3 w górę. Docieramy do minus 2. Tutaj oczywiście powinien też być minus. I rysujemy tutaj ten punkt. Robimy to samo z tym przy minus trójce, więc wylądujemy w zerze i tam, gdzie mieliśmy minus 1, to po dodaniu 3 wychodzi nam 2, czyli gdzieś tutaj. I teraz bierzemy sobie, przesuwamy tą funkcję dokładnie tutaj. Widzimy, że trochę nam proporcje się zaburzyły, ale jeśli się to narysuje dobrze w kratkach, to wyjdzie poprawnie. Wróćmy sobie jeszcze do poprzedniego stanu tej funkcji. I teraz mamy narysować f od x plus 1 w nawiasie. Czyli pamiętajmy, musimy przesunąć funkcję o 1, tylko tym razem w lewo. Czyli teraz widzimy, że ten punkt na dole będzie gdzieś tutaj, ten punkt wyżej będzie tutaj i ten ostatni nasz będzie gdzieś tutaj. I znowu sobie łapiemy ten wykres i go przesuwamy. Teraz sobie jeszcze przeanalizujemy kilka funkcji. I mamy pierwszą, to już nie jest funkcja liniowa, tutaj mamy jakąś funkcję i chcemy najpierw napisać zbiór rozwiązań nierówności f od x większe od 2. Czyli znowu pamiętamy, że f od x to był y, czyli kiedy y są większe od 2.
Czyli możemy sobie narysować tutaj kreskę przy y równym 2. Teraz patrzymy na to, jakie x spełniają ten warunek. Pamiętajmy, że mamy tutaj znak większy od 2, czyli tutaj będziemy mieli kółko niezamalowane i tutaj również. No i teraz możemy już sobie zapisać x należy, i teraz będzie to przedział od minus 5, bo tutaj w tym miejscu mamy minus 5, czyli będzie to kółko zamalowane, czyli przedział domknięty. I tutaj widzimy, że nam się przedział kończy w tym miejscu, czyli mamy tutaj minus 1 i tutaj oczywiście przedział otwarty. I następnie mamy przy 7 znak sumy 7 przecinek i 8, tu już przedział domknięty. Teraz, kiedy funkcja jest malejąca? Znowu patrzymy na x, kiedy funkcja maleje. Widzimy, że jest to cały ten odcinek i dla jakich x-ów jest to spełnione. Możemy sobie tutaj zaznaczyć i to będzie przedział otwarty od minus 3 do 3. Największa wartość funkcji, no więc widzimy, że największego y mamy tutaj, czyli nasz y to będzie 6. A najmniejsza wartość funkcji w przedziale od 6 do 8 przedział jest obustronnie domknięty, czyli patrzymy, to jest dokładnie ten odcinek i najmniejsza wartość funkcji na tym odcinku, więc widzimy, że to będzie tutaj przy x równym 6, nasz y będzie równy 0. No i teraz wyznaczamy sobie dziedzinę tej funkcji, czyli patrzymy, jakie x ona obejmuje, więc widzimy, że najmniejszy x to będzie minus 8, a największy będzie w szóstce. Tylko teraz z lewej strony mamy kółko zamalowane, a z prawej niezamalowane. Zbiorem wartości to patrzymy tutaj na y. Najmniejszy y to będzie minus 4, a największy będzie w czwórce. I tutaj z obu stron mamy przedziały domknięte. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości nieujemne, jest przedział. Wartości nieujemne, czyli f od x ma być większy, równy 0. Bo wtedy właśnie te wartości są nieujemne, ale mogą być równe 0. Więc to będą tak naprawdę te x-y, które mamy na tej osi i powyżej jej. Czyli zaczynamy od minus 4, tu będzie domknięte, bo nie mamy tutaj kółka otwartego i będzie do 6 i tutaj będzie już przedział otwarty, bo mamy tu kółko niezamalowane. I teraz zbiorem wszystkich rozwiązań równania f od x równa się 4 jest przedział.
Nasz y jest równy 4 w tym miejscu, czyli mamy tutaj dokładnie te x. Czyli będzie to od 0 do 4. Pytanie teraz, czy przedziały będą domknięte? Więc widzimy, że nie mamy tutaj żadnych kółek otwartych, dlatego będą to przedziały domknięte obustronnie. No i teraz mamy funkcję określoną za pomocą tej tabeli. I mamy ocenić, czy zdania są prawdziwe, czy fałszywe. Pytanie. Funkcja f ma dokładnie jedno miejsce zerowe. Sobie przypomnijmy, miejsce zerowe to były te x-y, dla których y był równy 0. Widzimy, że y jest równy 0 tutaj i tutaj. Czyli będzie ta funkcja miała dwa miejsca zerowe, co oznacza, że to zdanie jest fałszywe. Teraz mamy wykres funkcji f jest symetryczny względem osi OY. Teraz spróbujmy sobie tak mniej więcej naszkicować ten wykres. Czyli mamy tutaj gdzieś minus 3, x też będzie równy minus 3, czyli mamy tutaj pierwszy punkt. Dla x równego minus 2, y ma być równy 2, czyli będzie gdzieś tutaj. Dla x równego minus 1 mamy 0. Dla x równego 0 mamy 1. Dla x równego 1 mamy 0 znowu. I teraz mamy dla x równego 2 2 i dla x równego 3 mamy y równy 1. No więc teraz możemy sobie już połączyć te wszystkie punkty. Teraz pytanie, czy ten wykres jest symetryczny względem tej osi y. Więc widzimy, że to, co mamy po lewej, nie jest odbiciem lustrzanym tego, co mamy po prawej, dlatego jest to zdanie fałszywe. A wiemy, że byłoby prawdziwe, gdybyśmy tutaj zamiast tej jedynki mieli minus 3. Teraz ostatnie, największa wartość funkcji f jest równa 3. Więc widzimy, że w y tutaj nie mamy żadnej trójki. No i z wykresu też to widzimy, że tutaj największą wartością nie będzie 3. Dlatego znowu jest to zdanie fałszywe. No i tutaj mamy takie zadanie. No i teraz pytanie, kiedy wykresy funkcji liniowych na pewno nie będą się przecinały. Wiemy, że mamy trzy możliwości. Pierwsza z nich to, że te wykresy się będą przecinały, więc będą miały jeden punkt wspólny. Druga możliwość to, że te wykresy będą do siebie równoległe. Wtedy one na pewno nie będą miały żadnych punktów wspólnych.
No i trzecia możliwość, że te dwie funkcje będą tak na siebie nachodziły, że będą miały nieskończenie wiele punktów wspólnych. No i teraz jaką my chcemy mieć możliwość? Będzie to ta druga opcja, czyli że nie mają mieć punktów wspólnych, czyli muszą być równoległe. A wiemy, że te funkcje będą równoległe, kiedy współczynniki a będą sobie równe. Czyli w funkcji f od x nasz współczynnik a to będzie 2m plus 7, czyli to wszystko, co stoi przy x w tym nawiasie, a funkcja g od x, jej a będzie równe 3. No więc teraz sobie rozwiązujemy takie równanie. Przenosimy sobie 7 na prawą stronę, zmieniając znak, czyli 2m będzie równe 3 minus 7. 2m to będzie minus 4, m to będzie, dzielimy teraz przez 2, minus 2, czyli odpowiedź A będzie poprawna.
Dziękuję za uwagę i do usłyszenia ponownie.